Dzień dobry, widzowie. No, to chyba tyle na ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie no. Ogółem to wczoraj nagrałem filmik, że do Fortnite'a zbliża się Wielkanoc i w sumie trochę już jest, bo dodali granatnik wyrzutnie jajec. Ale jak można zauważyć w dzisiejszych wiadomościach, no, skiny wielkanocne ogólnie wróciły, no i wam w ogóle pokażę, co ciekawego można dzisiaj zakupić w sklepie, więc tak. Mamy garnitrusia, takiego króliczka trochę. On ma cztery style. Garnitrusia północnego, czekoladowego, Easy Florisi, a nie, Esy Floresy, o to chodziło, aha. I garnitrusia zwykłego. Do niego jest kluczyk. No i tak. Jeszcze do garnitrusia jest ten, taki świecznik. Fajne jest to, że jak się tak nim macha, to wtedy te świece się jakby się nie palą, o to chodzi, dobra. Jest pięściarka królikatorka, skin z sezonu trzeciego, Chryste Panie, jaka nostalgia. Jest też króliczy najeźdźca, to też nostalgia. I tak, teraz czas na skinę za 800. Jest królinja, chyba tak się to czyta, nie wiem, kicka, kicanka, królisia i trusia. A do tych skinów jest Banzi, czyli taki króliczek z amunicją. I kilof, taki króliczy, no, fajny. Jest pastelówka, skin z ósmego sezonu, nostalgia trochę, pamiętam, jak ją dodali. Chyba łącznie już 4 lata temu chyba najprawdopodobniej. Kwaczątko. Dodane około 2 lata temu, bo rozdział drugi, sezon drugi, najlepszy sezon, znaczy jeden z moich ulubionych rozdziału drugiego. Jest Meg, taka robokaczka. Jest Webster. Ja Webstera kupiłem, ponieważ ona mi się bardzo kojarzy z Chiką z FNAFa. No i do niej jest skin i plecak. I tak, jest Kwalikow. Nie, Kwakilow. Kwalikow. Kwakilow jest taki podpsuty młotek. Jest przekwakane, czyli takie malowanie. Jest Króli Koszmar oczywiście, nie mogło go zabraknąć. Czyli taki trochę horrorowy króliczek ze swoją lalką voodoo chyba. Stalowa marchew, czyli taki kilof stalowej marchewki. No i ostatnia strona chyba na razie to będzie, bo jeszcze będzie więcej skinów najprawdopodobniej, to jajcarskie zgarnianie.
Czyli w skrócie zapętlenie, że ojej, jajko znalazłem, upadłem, no. Jest Stella. Też z sezonu drugiego, rozdziału drugiego. Fajna, fajna. Jest popędliwy. Podobny kilof trochę do od tych u góry, ale co tam. Jest króliś. Króliś jest szefem totalny. Patrzcie, jaki jest nawalony totalnie. Jest jajeczko czekoladowe. Jest malowanie do niego pisanka. Jest emotka króliczek. Ja tą emotkę już mam zakupioną, jak widać. Jest kicany. Też emotka. Mi się jakoś za bardzo nie podoba. I jest skoczek. Ma dwa style. Zwykły i powinien mieć taki czekoladowy. Jajogłowy konkretnie. Worek z pieniędzmi ma i jeszcze cudny łom. Więc no to tyle chyba w sumie na ten odcinek. I do zobaczenia w następnym. Bye bye.